W ostatnich wspomnieniach aktor przyznał, jaką żoną jest Małgorzata Królikowska. To jedyny wywiad, w którym Paweł Królikowski opowiedział szczerze o swoim małżeństwie. Niewiele osób by się tego domyśliło. Media opublikowały fragment wypowiedzi zmarłego artysty. Małgorzata Królikowska i Paweł Królikowski byli małżeństwem przez prawie trzydzieści jeden lat. Pewnie byliby razem jeszcze dłużej, gdyby choroba nie odebrała kobiecie jej męża. Jak małżeństwo aktorów wyglądało naprawdę? Media opublikowały jedyny i ostatni wywiad, w którym Paweł Królikowski mówi szczerze o sekrecie swojego związku. Małgorzata Królikowska wraz ze swoim mężem, niedawno zmarłym Pawłem Królikowskim, uchodzili za jedną z najbardziej zgodnych par w showbiznesie. Biorąc pod uwagę fakt, że oboje wybrali karierę aktorską i byli artystycznymi duszami, ich związek wcale nie musiał być poukładany. Małżonkom, którzy wykonują ten sam zawód wbrew przekonaniom może być trudno. Zwłaszcza jeśli to praca związana ze sztuką. Wystarczy spojrzeć na wiele innych związków między aktorami, które bardzo szybko się rozpadały. Jednak Królikowscy, jakby na nic nie zważając, szli dzielnie przez życie ręka w rękę. Małgorzata Królikowska zawsze miała ostatnie zdanie. Małgorzata Królikowska z mężem musieli wiedzieć, że związki między artystami są w stanie przetrwać najczęściej wtedy, gdy małżonkowie znają swoje granice i mają sprawdzone mechanizmy funkcjonowania. Podobnie było też między Królikowskimi. Aktorzy byli parą niezniszczalną i zadziwiająco zgodną, która mimo wyczerpującej pracy i intensywnego rytmu życia w showbiznesie, zachowywała prywatność. Oboje rzadko opowiadali o tym, co działo się w ich domu po tym, kiedy schodzą ze sceny. Choć Małgorzata Królikowska milczała jak skała na temat małżeńskich sekretów, któregoś razu Paweł Królikowski się wyłamał. Aktor zwierzył się w rozmowie na łamach Gali z tego, jak wygląda podział obowiązków w domu artystów. Biorąc pod uwagę charyzmę Pawła, wiele osób mogłoby być zdziwionych jego relacją. Małgośka jest mocniejsza, bez wątpienia. Potrafi mnie przywołać do porządku, postawić pod ścianą.
Robi to parę razy dziennie. Bardzo z niej dobry generał. Nawet najwyżsi rangą oficerowie, choćby pułkownicy, mogą się nie zgadzać ze zdaniem generała. Ale muszą robić, co każe, opowiedział Paweł Królikowski. Okazało się, że to Małgorzata Królikowska była osobą decyzyjną w tym artystycznym małżeństwie. Chociaż Paweł Królikowski rzadko mówił publicznie o swoim związku z aktorką. W tej rozmowie postanowił uchylić rąbek tajemnicy, prawdopodobnie po to, by media przestały się interesować jego prywatnym życiem.